A naszym gościem jest już Krzysztof Toboła, kandydat na prezydenta miasta Ruda Śląska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu.
Panie Krzysztofie, wiele osób się zastanawia nad tym, skąd pomysł na to, żeby kandydować na prezydenta.
Skąd pomysł? Już pierwsze propozycje od mieszkańców, od osób, które ze mną współpracują, które obserwują mnie na scenie miejskiej, ale jako i również przedsiębiorca, już parę lat temu mi proponowały o tym, żebym próbował wystartować jako kandydat na prezydenta miasta Ruda Śląska. W poprzednich latach nie zdecydowałem się, ale teraz pomyślałem, że to już przyszedł ten czas, żeby to uczynić. Gdyż nie wszystkie rzeczy w mieście idą w dobrym kierunku. Należy spojrzeć na miasto nowym, świeższym, że tak powiem, spojrzeniem, popatrzeć na sprawy z innej perspektywy. Ktoś, kto po prostu nie jest, że tak powiem, zaplątany w dotychczasowe układy i zależności, ktoś z zewnątrz, kto zna to miasto, jednocześnie ma na to spojrzenie takie gospodarcze. Coś takiego, co by mogło pomóc, żeby to miasto, że tak powiem, ożyło, przestało być sypialnią. Bo wiele osób mi mówi wprost, że Ruda Śląska staje się sypialnią i staje się coraz bardziej, nie dość, że się wyludnia, to mieszkańcy nie czują, że to miasto jest miastem ważnym w aglomeracji górnośląskiej.
Tutaj kiedyś jeden z radnych zawsze mówił, że Ruda Śląska miasto węgla i stali i nie wiadomo, co będzie dalej. Tu tak mówiąc pół żartem, pół serio. My tutaj wielokrotnie już słyszeliśmy od różnych ekspertów z różnych dziedzin, że wiele miast na Górnym Śląsku niestety czeka taka funkcja trochę sypialniana, bo nie ma co ukrywać, Ruda Śląska bardzo długo była uznawana za jedną z największych gmin górniczych w Europie. Wiemy, co dzisiaj dzieje się w górnictwie. Jeżeli chodzi o Pana program, najważniejsze punkty, na co na pewno warto zwrócić uwagę, jakie byłyby Pana pierwsze trzy decyzje, gdyby Pan został prezydentem?
Za chwileczkę odniosę się do tej kwestii górniczo-hutniczej, ale jeżeli mówimy o tych pierwszych trzech decyzjach, to pierwsza taka zasadnicza, to zacząłbym od audytu, przejrzenie kwestii finansowych, ale również spraw związanych w ogóle z szeroko pojętym prowadzeniem miasta, zarządzaniem miastem. Jak to wygląda? Dochodzą do mnie różne sygnały, że nie wygląda to najlepiej. Dlatego myślę, że taki audyt by mi pokazał, jaki jest rzeczywisty stan finansów, na co miasto może sobie pozwolić, gdzie możemy wykonać pewne ruchy wstecz, a gdzie bardziej do przodu i po prostu żebyśmy, i jeszcze przede wszystkim jedna z podstawowych spraw, oczywiście Poprzednie władze spotykały się z mieszkańcami, ale najczęściej z tych spotkań niewiele wynikało. Dlatego myślę, że taka nowa władza, która by była, czyli w tym wypadku mówimy o mnie, byłaby bardziej otwarta na mieszkańców i te spotkania powinny przynosić jakieś konkretne efekty. A jeżeli nawet coś by się nie udało po tych spotkaniach, to musimy stanąć w prawdzie z mieszkańcami i powiedzieć im, jak sytuacja wygląda, czy ewentualnie dlaczego, jeżeli się udało, to dlaczego się udało, a jak się nie udało, dlaczego tak się stało, skąd ta sprawa, albo ewentualnie dlaczego to coś może potrwać troszkę dłużej, że nie da się na przykład zrobić coś w ciągu roku, tylko na przykład w ciągu 5 lat. Tak sobie wyobrażam, czyli ten audyt, przejrzenie finansów miasta. Kolejna sprawa, widzę miasto właśnie tutaj odnośnie tego, co pan tutaj mówił w pytaniu, kwestie związane z górnictwem, hutnictwem. Wiemy, w jakim kierunku to zmierza, między innymi właśnie dlatego Ruda Śląska, także tak powiem, jako to największa gmina górnicza w Europie. Chyba w tej chwili już nie jest największą gminą, ale była jeszcze do niedawna. Powinna jednak jeszcze nadal Ruda Śląska i miasto powinno być tym aktywne, żeby dbać o ten przemysł, dopóki on jest, żeby jak najdłużej przetrwał, żeby najdłużej te miejsca pracy były, bo to są też w końcu podatki na miasta i miejsca pracy dla mieszkańców. Nie tylko dla mieszkańców, bo wiemy, że dobrze, że również w tych naszych zakładach pracują ludzie spoza Rudy Śląskiej. No ale to są miejsca pracy. I Ruda nie powinna, mimo że nie ma bezpośredniego przełożenia na te zakłady, na te branże jak kopalnie i huta, to powinna jednak być aktywna, pośredniczyć w rozmowach z rządem, z ministerstwem konkretnym dedykowanym do tego rodzaju przemysłu. Natomiast uważam, że również powinniśmy jako miasto bardzo silnie zabiegać o nowych inwestorów w mieście, szczególnie takich, którzy by nie tylko robili hale magazynowe, ale również kwestie związane z produkcją nowych technologii, nowy przemysł związany i taki zakład, jeżeli powstałby na terenie Rudy Śląskiej, dałby miejsca pracy, mało tego, związałby się z miastem na więcej lat. To by powodowało również to, że podatki by wpływały do miasta, a te podatki by mogłyby się przekładać na takie rzeczy, jak na przykład jak na sport, gdzie moglibyśmy dofinansowywać te nasze kluby, które ostatnio borykają się z różnymi kłopotami, głównie finansowymi. Czyli tutaj też widzę współpracę z klubami i również właśnie ten taki inwestor mógłby w takich sprawach też również pomóc. Ale oczywiście uważam, że też miasto może rozmawiać. Kluby są też wizytówką miasta, czyli to też jest bardzo ważne, żeby miasto mogło się tymi klubami, że tak powiem, szczycić. Żeby mogły grać w wyższych fazach rozgrywkowych, to jest kolejna sprawa. Widzę też taką rolę miasta i władz miasta, żeby miasto uczestniczyło w targach poznańskich bardziej aktywnie, żeby pokazywało, gdzie jest na mapie Śląska, jakie mamy połączenia drogowe, że jest niedaleko lotnisko, że przez Rudę Śląską przebiega autostrada 4, jest droga NSK, jest trasa średnicowa, jest niedaleko autostrada 1. Mamy bardzo idealne połączenie dla jakichkolwiek inwestycji, ale również nie tylko dla inwestycji, żeby po prostu tutaj nawet mieszkać i żyć. I powinniśmy wyjść, mimo że wiadomo, że Stolica województwa czy inne miasta większe od Rudy Śląskiej troszeczkę mają swoją specyfikę i mogą czasami przyćmić, ale Ruda Śląska ma tyle atutów, które może wyciągnąć na zewnątrz, które mogą pomóc w tym, żeby to miasto promować i żeby mogło się tu żyć lepiej. A jeszcze jedna sprawa jest z takich ważnych rzeczy, to też dochodzą do mnie informacje po spotkaniach z mieszkańcami przy zbieraniu podpisów, gdzie bardzo dużo mieszkańców narzeka na dostęp do mieszkań. To jest też kolejny problem. Okazuje się z informacji, które docierają do mnie z różnych źródeł, że jest dużo pustostanów. Nie wiadomo, co jest z tą polityką mieszkaniową. Wiele młodych mówi, że dostaje mieszkanie, ale od razu musi płacić pełen czynsz, a oprócz tego, że pełen czynsz, to również muszą od razu remontować na przykład za kwotę 100 tysięcy mieszkanie, gdzie ono jest całkowicie zdewastowane. Wielu młodych mieszkańców na to nie stać, bo oni mają na przykład 21, 22 lata, dopiero zaczęli swoją pracę zawodową, także miasto powinno być w tym aktywne, żeby tym młodym pomagać. Albo obniżać czynsz na początek przez jakieś parę miesięcy, albo przygotować stan surowy, żeby nie musieli pełnych kosztów nakładów wykonywać w celu zamieszkania w takim mieszkaniu.
Tak, spoglądacie na mnie. Ja chciałam tutaj podkreślić jedną istotną sprawę, która mnie właśnie zawsze zadziwiała. Panie Krzysztofie, pan się interesuje politologią od lat i ma spore dokonania, można powiedzieć, w tej kwestii.
Znaczy <laughs> ja się interesuję polityką, można powiedzieć, od takiego małego szkraba. <laughs> Zawsze wiedziałem, kto rządzi w Stanach Zjednoczonych, jak i również w większości krajów europejskich, z kim graniczymy, co to jest Związek Radziecki, z kim jak Polska się sytuuje na mapie europejskiej, jak wygląda geopolityka. To zawsze mnie interesowało. Także ja się polityką generalnie interesowałem, ale po czasie wszedłem moja droga zawodowa jednym torem potoczyła się w kierunku branży motoryzacyjnej, gdzie byłem czeladnikiem, mistrzem i jestem również, mam tytuł technika, ale druga część mojej edukacji zawodowej już tej na stopniu wyższym, to są studia magisterskie, jak i studia doktoranckie na politologii. To wynika właśnie z tych moich zainteresowań. Ja mam duże, <laughs> szerokie zainteresowania, wiele rzeczy pochłania, jeżeli tak powiem, moje myśli i zawsze te rzeczy były mi bliskie, nigdy od tego nie stroniłem, także w tych kwestiach się zawsze orientowałem i zawsze się tymi rzeczami interesowałem. Także jestem po studiach politologicznych, w tej chwili piszę pracę doktorską z politologii.
To jest dorobek imponujący, trzeba przyznać, bo w zasadzie to nie tylko tu rozmowa, pomysły, ale też to zaplecze naukowe pan pielęgnuje.
No, dziękuję.
A jeśli można zapytać o jeszcze inne pasje poza polityką?
Są pasje. Polityka jest, można powiedzieć, mimo że się nigdy tak w 100% nie poświęciłem polityce, politologii jako tej kwestii kształcenia wyższego, jako akademik.
Mhm.
Natomiast mam również zainteresowania różne. Ja bardzo właśnie dlatego poszedłem też w motoryzację, bo bardzo lubiałem pewne rzeczy reperować, naprawiać, tworzyć. Dość wcześnie jako młody chłopak umiałem szydełkować, umiałem szyć jakieś tam postacią ubranka. Sobie sam stworzyłem kiedyś krawat, także takie prace ręczne na różnych poziomach, ale również lubiałem pływać szybko i dobrze, <laughs> czyli szybko w sensie, że wcześniej jako młody jeszcze chłopak już w wieku 4 lat pływałem i również w wieku 4 lat jeździłem na rowerku na dwóch kołach, co to jest rzadkością stosunkowo dla stosunkowo tak młodego dziecka. I dla mnie takim idolem w tym moim młodym wieku to byli Szozda i Szurkowski. No, można powiedzieć, najwyższe postacie historii polskiego kolarstwa. No niestety w tym kierunku nie poszedłem, wybitni kolarze i można powiedzieć, że trochę tak bardziej ceniłem zawsze Szozdę, bo on był trochę w cieniu Szurkowskiego.
Wybitni kolarze.
Obydwaj są niestety w świętej pamięci, ale obydwaj naprawdę wykonali dobrą robotę i postawili kolarstwo na wysokim poziomie. Mieliśmy się kim, że tak powiem, chwalić. No a poza tym jeszcze jako dziecko, no to spędzałem większość czasu swojego, bo większość, prawie całe życie przeżyłem na Nowym Bytomiu, czyli dla jednych to jest Fryna, dla niektórych Fryncita.
A do nas to jest co? Bo tak myślę, bo my tam mamy siedziba, nie?
Heimat. Czyli heimat.
<laughs> Tam są nasze salony.
No i mój heimat. No także tak na to patrzę. Jestem, ale nie tylko, bo moja rodzina mieszka w różnych dzielnicach Rudy Śląskiej. Ja obecnie mieszkam w Kochłowicach, ale wszystkie te dzielnice są mi bliskie. Żona, jak ją poznałem, mieszkała na Goduli, jej cała rodzina, okazuje się, wywodzi się z Kochłowic. Także mam dużą część rodziny również na Halembie, w Bielszowicach, na Wirku. Znajomych mam rzeszę, także Ruda Śląska jest cała, że tak powiem, mi bliska. I tak jak w moich tu banerach, na których tam gdzieś prezentuję moją sylwetkę, mówię, że kocham Rudę Śląską i to jest autentyczna miłość do tego miejsca, gdzie się wychowałem, gdzie przeżyłem prawie całe swoje życie.
Program wakacyjny, nie może też zabraknąć tego pytania. Jak pan spędzał wakacje za bajtla?
No, w tej chwili politycznie, a za bajtla to jak to było? No to głównie basen na Fryncicie. Trochę mi żal tej naszej dużej skoczni, gdzie ona miała wymiary olimpijskie. Korzystałem z niej nieraz. Ja wiem, że ona pod wieloma względami była może dla niektórych niebezpieczna, no ale brakuje mi tej wieży skoczni. Na tym basenie spędziłem w lato dużo zawsze czasu, ale też spędzałem również nad morzem. Dość często przyjeżdżałem nad morze, na nasz Bałtyk, nasze morze, bo wtedy nie było tak łatwo wjeżdżać gdziekolwiek za granicę. I można powiedzieć, że kiedy pogoda była czasami nie najlepsza, to zawsze przyjeżdżałem z naszego Bałtyku zawsze wypoczęty, taki doładowany. Być może ten jod, który tam jest, łącznie nawet z tą pogodą wietrzną, lepiej może <laughs> wchłaniany przez nasze organizmy, daje tą energię. Wiele osób Narzeka, że zimne morze, ale ja mam zawsze dobre wspomnienia z polskim morzem. Również lubiłem jeździć konno za dziecka, oprócz tej jazdy na rowerze. Również, tak jak mówię, często pływałem, wspinałem się na drzewa. Bardzo często na najwyższą gałązkę potrafiłem wejść i nigdy z żadnego drzewa nie spadłem. Również po budynkach się spinałem, bo właśnie spinaczka też była moją jakąś tam pasją, ale nigdy nie poszedłem tak w góry i w skałki, bo to już później gdzieś potoczyła się ta droga w kierunku motoryzacji i to już jakby to zeszło na dalszy plan. A już teraz obecnie przy moich gabarytach, no to chyba by to nie było takie możliwe. No natomiast zawsze od za dziecka lubiłem się wspinać na różne rzeczy.
A teraz chyba doba 24-godzinna pana ogranicza, bo bycie przedsiębiorcą i to samozatrudnionym to nie jest łatwa sprawa, by pogodzić to ze studiami doktoranckimi, pisanie pracy doktorskiej.
Tak.
Do tego dochodzi jeszcze edukacja, tak? Bo pracuje pan jako nauczyciel.
Tak, jestem nauczycielem, tak. Znaczy, jeżeli chodzi o studia, to studia doktoranckie już mam skończone już parę lat temu. W tej chwili już parę lat temu otworzyłem też przewód, także w tej chwili skupiam się na pisaniu pracy. Mam nadzieję, że w niedługim czasie już zakończę pisanie, oddam ją do recenzji i będę mógł się bronić, bo chciałbym mieć ten etap już za sobą. Natomiast właśnie ze względu na to, że to udało się jeszcze przeciągnąć w jakimś czasie, dlatego mogłem pozwolić sobie na start w tych wyborach. Natomiast tak, również jestem nauczycielem w Zespole Szkół Technicznych nr 2 w Chorzowie imienia Mariana Batko. Bardzo sobie to cenię, współpracę w ogóle z dyrekcją, zarządem, z innymi nauczycielami. Młodzież jest różna, ale i trochę czasami daje w kość. Ale to jest ciekawe wyzwanie i wiele uczy i pokory, i różnych nowych doświadczeń. Uczę w zawodzie mechaniki pojazdowej i od strony praktycznej, jak i teoretycznej, ale również uczę WOS-u, jak i historii. Bo mam, ze względu na te moje wykształcenie politologiczne, akademickie, również mogę uczyć w tej dziedzinie. Zresztą uczę również u mnie w zakładzie i egzaminuję naczelników na mistrzów, no bo jestem mistrzem w zawodzie, jestem zrzeszony w cechu rzemiosł różnych i w Izbie Rzemieślniczej. Jestem również członkiem branży w Izbie Rzemieślniczej Krajowej w Warszawie, branży motoryzacyjnej, członkiem jestem tej komisji branżowej w Warszawie. Także też ta branża motoryzacyjna jest mi bliska. Ja myślę, że nawet jakby nie patrzeć, to kwestie związane z motoryzacją gdzieś tam się zawsze krzyżują z polityką, bo często decyzje polityczne decydowały o tym, czy dany kraj produkował samochody, czy nie, <laughs> czy skupiano się na samochodach ciężarowych, osobowych, czy jeszcze innej jakiejś specjalizacji. I to były decyzje często polityczne.
No nie bez powodu spotykamy się właśnie w salonach kanclerz.
Tak, takim, a nie innym miejscu.
<laughs>
Krzysztofie, jeszcze na koniec pytanie dosyć ważne. Bo pan nie ukrywa tego, że spotyka się często z mieszkańcami, wyborcami na terenie Rudy Śląskiej, w poszczególnych dzielnicach.
Oj, bardzo często.
Co oni panu najczęściej mówią? O co proszą? Jakich zmian oczekują w swoim mieście?
Znaczy przede wszystkim większość mieszkańców, z którymi ja mam do czynienia, oczekują w ogóle zmiany.
Po prostu, żeby pojawiły się nowe osoby w zarządzie miasta. Żeby po prostu było nowe spojrzenie, podejście gospodarcze. Właśnie ja jako przedsiębiorca, kiedy przez już wiele lat prowadzący swoją działalność, za niedługo to będzie 30 lat, ja nie przetrwałbym, gdybym nie miał podejścia gospodarczego do swojej działalności. Ja często muszę z pewnych rzeczy zrezygnować, za pewne rzeczy, z pewnych rzeczy, no, a na inne rzeczy postawić. I najczęściej to się sprawdza. No, oczywiście miasto to jest inna wielkość i inny troszeczkę sposób zarządzania, ale to podejście gospodarcze również jest bardzo istotne i dlatego mieszkańcy też widzą we mnie tego kandydata i jakby wierzą we mnie, bo to widzę, że mógłbym sprostać tym zadaniom i ja w to też wierzę. Dlatego wiele osób właśnie mówi, że zmiana, że właśnie zadbanie, są dzielnice, które mówią, że są traktowane w taki sposób, jakby nie czują się zaopiekowani. Szczególnie te dzielnice skrajne, czyli jak Ruda, jak Kochłowice, jak Halemba. Im bliżej granic miasta, tym ludzie mówią, że włodarze miasta o nas zapominają. Nie ma koordynacji ścieżek rowerowych, nie ma właśnie kluby sportowe, działkowcy również narzekają na to, że tej współpracy za bardzo nie ma. Różne branże w ogóle, które mają związek z naszym miastem, mówią, że brak tej takiej dobrej, pozytywnej współpracy z miastem. Ja jestem na taką współpracę otwarty, jako prowadzący działalność również przecież ja z klientami muszę codziennie rozmawiać. Ja, jak coś nie wyjdzie, co się rzadko zdarza, to ja muszę stanąć w prawdzie i temu klientowi powiedzieć dlaczego, co i jak. Ja muszę to umieć robić. Ja nie mogę się chować przed klientem, że coś tam nie wyszło i nie wiadomo, kto za to jest odpowiedzialny. A władze miasta, uważam, w ostatnim czasie tak trochę czasami postępują, że bo wiele rzeczy nie jest tak, jak trzeba i myślę, że wymaga to na to świeżego spojrzenia. I mieszkańcy mi to mówią. Dlatego ja w tej chwili nawet to, co mówię, to nie do końca mówię to od siebie, tylko mówię to, co mieszkańcy mówią do mnie. Ja teraz to w moim programie tym wyborczym się to pojawia. Bo ja też mam swój pomysł na nasze miasto, ale również to wynika z tych rozmów. Ja to wszystko adoptuję do mojego programu i próbuję przeanalizować i to tak połączyć, żeby było wszystko jak najlepiej. Oczywiście ten audyt nam pokaże, na co możemy w ramach tych pomysłów sobie pozwolić szybciej, na co później. No wiele osób na przykład mówi też również o placu Jana Pawła II, o pojawieniu się drzew. Ja mówię, jeżeli nawet nie da się od razu tam posadzić, to przynajmniej donice zacienić, a jak nie, to wydaje mi się, że już po tylu latach na pewno da się zrobić coś takiego, żeby ileś drzew posadzić, które spowodują, że przecież to nie trzeba zburzyć całego placu, bo to są za duże koszty, to nie trzeba robić dużymi kosztami, tylko zrobić to w taki sposób, żeby po prostu wyciągnąć ileś płyt, posadzić drzewa i po prostu te drzewa, żeby się pojawiły, bo ludzie się tego domagają i trzeba słuchać mieszkańców, bo tylko w ten sposób można tym miastem dobrze zarządzać. Oczywiście również ta fontanna, część fontanny, która jest po prostu nieczynna, też nikt nie wie dlaczego.
Też musimy się tego dowiedzieć, bo tak naprawdę do końca nie wiemy, o co chodzi. Też się domagają mieszkańcy tego, żeby ta fontanna, ale to mówimy tylko o Nowym Bytomiu. A tak powiedziałem, te dzielnice skrajne, te kwestia ścieżek rowerowych, kwestia właśnie tych inwestorów. Ci, którzy pracują w górnictwie, też uważają, że miasto o nich nie dba, zapomniało. Ja często na przykład z zastępcami prezydent Grażyny Dziedzic rozmawiałem odnośnie Huty Pokój, że jak są jakieś strajki, dlaczego wy nie uczestniczycie w rozmowach z pracownikami, ze związkowcami? To nie jest sprawa miasta, bo to nie miasto decyduje, ale miasto może być tym pośrednikiem, może być tym czynnikiem czasami delikatnie przechylającym szale na stronę i huty, jak i pracowników huty. I tak wyobrażam sobie działanie prezydenta miasta, żeby po prostu był tym kimś, taką osobą, która przechyli pewne decyzje w tym dobrym właśnie kierunku we współpracy z mieszkańcami i pracownikami, którzy pracują w naszym mieście.
Ważny moment dla mieszkańców naszego miasta, 11 września, tak, wybory na stanowisko prezydenta miasta. Dziękujemy, panie Krzysztofie, za przybycie do naszego studia, za rozmowę i myślę, że nie mówimy do widzenia, a do zobaczenia. A państwa zapraszamy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pozdrawiam Państwa i pozdrawiam Państwa redaktorów i dziękuję za miłą rozmowę.